5, 4, 3, 2, 1, start. Bardzo długi 6 prawy i uwaga, 2 lewy przez bardzo wąski most. 70, 6 prawy zacisk, do 3 dookoła drzewa. Do 6 prawy, 30. Szczyt i 6 prawy, 50. Ostrożnie dziura i hopa przez most, 30. 6 lewy przez bramkę i długi 3 lewy. 30. Przez dziury, długi 5 prawy przez dziury. 30. 6 lewy przez dziury i 6 prawy. I długi 6 lewy. I długi 6 lewy przez bramę, zacisk przez szczyt. 100 prostój. Długi 3 lewy i wąska brama i skręt 2 prawy, asfalt. 30. Hopa przez most i 6 lewy. Do 6 prawo, 30. 6 prawy przy domu i długi 5 lewy przez wąski most. 30. Długi 5 lewy zacisk do 4. Do długi 5 prawy zacisk przez szczyt, 70. Szczyt 6, 30. Szczyt 6, 50. Skręt 2 lewy przed domem. I 6 prawy, 70. 6 prawy i szczyt 6, do ostrożnie prawy i skręt 2 lewy na szuter. 70. Długi 5 prawy zacisk do 3 przy bramie. I długi 6 lewy i dziury. I długi 5 prawy przez szczyt otwarty. Do 6 lewy 30. Długi 6 prawy przez szczyt. I skręt 2 prawy asfalt. 50. Długi 6 lewy przez szczyt i skręt 2 lewy przez most. 6 prawy 30. 6 lewy i szczyt 6, 50. 6 lewy przez szczyt i dziura i 6 lewy przez szczyt. Skręt 2 prawy przez wąską bramę, szuter. 30. Wąska brama i 6 lewy przez hopę. 30. 6 prawy zacisk do skręt 3 przez wąską bramę, asfalt. 50 prostój, 6 lewy przez metę, 50 do stopu.
5, 4, 3, 2, 1. Start. 6 lewy i 6 prawy i hopa 30. 6 lewy i 6 prawy przez szczyt 30. Długi 5 lewy. I 6 prawy i 5 lewy. 30 prostój, 3 lewy. I bardzo długi 6 prawy zacisk do skręt 4. 30, 6 lewy zacisk do 5. 4 prawy przez szczyt. I długi 5 lewy. I 5 prawy i 4 lewy. Do 6 prawy, 30 prostój. Długi 6 lewy zacisk do 4 przez szczyt. 30, długi 5 prawy zacisk. 35 lewy przez hopę i 4 prawy. I 6 lewy przez szczyt, 70 prostój. Długi 4 lewy zacisk. I 6 prawy i lewy i ostrożnie 4 prawy przez szczyt. Wąska brama i skręt 3 prawy. 35 lewy przez szczyt. I 6 lewy przez szczyt. I bardzo długi 4 lewy otwarty. I długi 5 prawy. Do długi 5 lewy przez szczyt odchylony. 30. Ostrożnie 5 lewy przez wąską bramę. 30. 6 lewy przez szczyt i 6 prawy. Do bardzo długi szczyt i nawrót lewy otwarty. To nawrót prawy otwarty. To 6 prawy. 30. Skręt, nawrót lewy otwarty za oponami. Do długi 6 prawy. I szczyt i skręt, nawrót prawy otwarty. Do 4 lewy i skręt 2 prawy otwarty.
I 6 prawy, 50 prosty. Długi 6 lewy i 6 lewy przy budynku. 30, skręt 2 prawy przez bramę, asfalt. 30, długi 6 lewy. Do 6 prawy przez szczyt, 50. Skręt 3 lewy, ciąć, szuter. I długi 6 prawy przez metę, 30 i stop. 5, 4, 3, 2, 1, start. 6 lewy, 70. 6 prawy przez szczyt i 6 prawy zacisk, trzymaj wewnętrzną, 4 lewy. 30, długi 5 lewy. Do 6 prawy i długi 6 prawy zacisk do 2, ciąć. Do 4 lewy. I długi 6 prawy. I 6 prawy przez szczyt i 3 lewy. 30, ostrożnie 6 prawy zacisk do 5, wąsko i 4 lewy. I 6 prawy i długi 4 lewy. Do ostrożnie 6 prawy zacisk do 3, ciąć. Do długi 6 lewy zacisk do 4. 30, 6 prawy, ciąć. I długi 6 lewy przez szczyt, 30, ostrożnie 4 lewy. 30, skręt 6 lewy, ciąć, 30. Długi 6 lewy zacisk do 5 przez szczyt, trzymaj wewnętrzną, 6 prawy i 6 szczyt. I 6 lewy i szczyt i 4 lewy. I 6 prawy i hopa i 6 lewy, 30, 2 prawy. I 5 lewy. I 6 prawy i 3 prawy.
I 6 lewy, 30, 3 lewy. I 6 lewy, do 6 prawy, trzymaj wewnętrzną. I 6 lewy. 50, 4 prawy. Do długi 4 lewy, trzymaj wewnętrzną. Do 6 prawy i hopa, 250 prostój. Trzymaj prawą i długi 5 lewy przez szczyt. Do 5 lewy, 4 prawy. Do 4 lewy. 30, ostrożnie, 3 lewy, trzymaj lewej. Do 6 prawy przez szczyt i długi 6 prawy. I 6 lewy, trzymaj wewnętrzną i długi 5 prawy. Do 6 lewy, trzymaj wewnętrzną, 30. Długi 6 prawy, uwaga belki. Do długi 5 prawy. Do 6 lewy i 5 prawy. I 6 lewy przez metę i 2 lewy do stopu. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Długi 6 prawy, 3 lewy, nie ciąć. I 6 prawy, nie ciąć. I długi 3 lewy, zacisk. Do długi 2 prawy. I 6 lewy i długi 2 prawy. I 6 lewy i 6 prawy przez szczyt. I ostrożnie długi 3 lewy otwarty. Do 4 prawy i hopa. I 3 prawy zacisk. Do długi 2 lewy. 50. Skręt nawrót prawy na asfalt. Długi 6 prawy i skręt 2 lewy ciąć. I długi szczyt i 6 prawy i 4 prawy i skręt 3 lewy ciąć. I 6 prawy i długi 5 lewy zacisk przez szczyt i 3 prawy otwarty. Do hopa i 3 lewy nie ciąć. I 2 prawy.
I długi 3 lewy otwarty. I długi 3 prawy zacisk i skręt 2 lewy przez wąską bramę. I długi 3 prawy, 50 prostój. 6 prawy przez szczyt i lewy i 5 prawy. I długi 4 lewy zacisk i szczyt i długi 3 prawy. Do długi 4 lewy. I długi 6 prawy zacisk do 3 przez szczyt. I 3 prawy, 70. Długi 6 lewy, wąsko i 3 lewy ciąć. 50 prostój, długi 5 prawy. Do 6 lewy i długi 4 lewy, 30 prostój. 3 lewy. I bardzo długi 6 prawy. I 4 prawy przez bramę. Do hopa i długi 5 lewy nie ciąć. 50 prostój, długi 3 prawy. I 6 lewy przez szczyt, nie ciąć. I długi 3 prawy, nie ciąć. 50 prostój. 4 prawy, ciąć. I 3 lewy, ciąć. I skręt, nawrót prawy asfalt. 50, skręt, 3 lewy, ciąć. I 6 prawy, i lewy, i długi 3 prawy. I 3 lewy. Do długi 6 prawy przez szczyt, zacisk nie ciąć. I 5 lewy, 50 prostój. 4 prawy, nie ciąć. I długi 4 lewy przez metę. I 6 prawy, i stop.
5, 4, 3, 2, 1. Start. Do długi 4 lewy. Do 6 lewy i długi 6 prawy przez szczyt. 50. Hopa. I długi 5 lewy zacisk do 3. Nie ciąć. 30. 6 prawy i skręt 2 prawy. Do długi 6 lewy. Do długi 6 prawy zacisk. I uwaga, 4 lewy i duża hopa przez most. I 6 lewy i skręt 2 prawy na szuter. Do 3 prawy. I 5 lewy zacisk, 30. Długi 4 prawy. 30 lewy i 6 prawy. I 4 prawy. Do długi 5 lewy i 3 lewy zacisk do 2. I 4 prawy i skręt 5 prawy asfalt. 30. Długi 6 prawy zacisk do 4 i duża hopa przez most. I 6 lewy, 30, 4 lewy. 30. Długi 5 prawy. 50, 6 prawy, trzymaj wewnętrzną i 5 lewy przez szczyt. I 6 prawy, 50, skręt 3 prawy. I 6 lewy, ciąć, 50. Szczyt i 4 prawy. Do skrętu 3 lewy. Skręt 2 lewy. 50, długi 6 lewy i skręt 3 prawy, szuter. I 6 lewy. Do ostrożnie, bardzo długi 5 lewy przez bramę. 30. Długi 2 prawy otwarty przez szczyt. 3 lewy, 30. 6 lewy przez szczyt i długi 3 prawy zacisk. I długi 5 lewy, wąsko. I długi 6 prawy, trzymaj prawą przez bramę. I długi 4 lewy. Do 6 prawy i ostrożnie szczyt. I 2 prawy, drzewo na zewnętrznej. Do 3 lewy, otwarty długi i zacisk. Drzewo po zewnętrznej. I długi 3 prawy. Do szczyt i długi 2 lewy. I długi 6 prawy. Do 5 prawy, wąsko i ostrożnie, 3 lewy przez szczyt. Do 3 prawy.
Do ostrożnie 3 lewy i 3 prawy. Do 6 prawy, trzymaj wewnętrzną i 4 lewy. Do długi 3 prawy i 3 lewy zacisk. 30. Szczyt i długi 3 prawy zacisk do 2 przez metę. 30 do stopu. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 200. Długi 6 lewy, trzymaj wewnętrzną i 6 prawy, nie ciąć. 50. 6 prawy i lewy, 30. 5 lewy, 50 prosty. Długi 4 lewy zacisk, 30. Skręt długi 4 prawy otwarty. 70. Długi 6 lewy zacisk do 5. 70. Skręt 2 prawy. 100. I skręt 2 lewy ciąć. I szczyt i 6 prawy. I długi 6 lewy zacisk do 5 przez hopę. 30. Szczyt i 6 prawy. Do bardzo długi 6 lewy 100. Długi 4 prawy otwarty. 30. Długi 4 lewy zacisk. Do szczyt i skręt 2 prawy. Do 6 lewy 50. Bardzo długi 6 lewy przez szczyt zacisk do 3. I 6 prawy przez hopę 30. Skręt 2 prawy. I długi 5 lewy zacisk i szczyt i 4 prawy otwarty długi. Do 5 prawy przez most i 6 lewy. I długi 6 lewy 70 prostój. 6 prawy i ostrożnie. Duża hopa przez most. 70 prostój. Szczyt 6, 50. Szczyt i skręt 3 prawy, ciąć. I skręt 6 prawy, ciąć. I długi 4 lewy, szuter. I skręt 6 prawy i długi 6 lewy, zacisk. I długi 6 prawy, 70. Szczyt 6, 50. Długi 6 prawy, między drzewami. Do długi 6 lewy przez metę.
I stop.
Down. Da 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 da. Da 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 da.